Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rubinek, a w dzisiejszym odcinku chciałbym sobie powrócić do tematu Ninjago, a konkretniej postaci Zane'a, który jest jednym z głównych bohaterów całego tego uniwersum i zaczynał moim zdaniem jako genialna postać z w sumie najbardziej emocjonalnymi wątkami w całej tej serii. Sezonu na sezon jednak ta postać moim zdaniem straciła swój blask i obecnie jest po prostu zwykłym, nudnym N P C-tem. Dzisiaj więc chciałbym przeanalizować sobie jego postać i pospekulować, czy na pewno jest aż tak źle. Zapraszam Was do oglądania. Na sam początek omówmy sobie postać Zane'a w pierwszych sezonach od pierwszego do siódmego. No więc Zane zaczynał jako osoba, powiedzmy, wycofana. Miał specyficzne poczucie humoru, odbiegał trochę od reszty drużyny, był bardziej spokojny, no i był mózgiem całej ekipy. Moim zdaniem Zane w pierwszych sezonach miał najbardziej emocjonalne wątki, zaczynając od tego, że znalazł sobie przyjaciela Sokoła, który mu ukazał wiele rzeczy. Domek na drzewie, wężonów, e, słynną perłę przeznaczenia, no i przede wszystkim jego dawny dom, w którym dorastał. W odcinku Czas ucieka Zane odkrył, że przez całe swoje życie był robotem. Przypominał sobie swojego ojca oraz wczesne dzieciństwo. Zrozumiał, kim tak naprawdę jest i dzięki temu odkrył swoje pełnię możliwości. Odcinek ten był naprawdę emocjonalny i jednym z najlepszych odcinków tej serii aż po dziś dzień. W dalszych sezonach Zane również bardzo się wykazał. W drugim sezonie odkrył, że jego ojciec cały czas żył i zrozumiał, że nie jest sam, ale też miał wątpliwości wobec swojej osoby. W trzecim sezonie Zane przejął pałeczkę głównego bohatera, gdzie historia na nim się właśnie skupiała. Poznał swoją bratnią duszę Pixal, których relacja jest po prostu bardzo niedoceniana, a wręcz jest urocza. W zasadzie jeden z najlepszych związków tego serialu, które o ironio tworzą roboty. Finał tego sezonu jest wzruszający i bardzo emocjonalny, gdyż, jak sami dobrze wiemy, Zane poświęca się, aby powstrzymać Złotego Władcę, przez co mamy najbardziej wzruszający moment w całym serialu. I to naprawdę do dzisiaj jest mi po prostu smutno i przykro, gdy oglądam ten odcinek, jak i cały sezon. Zane był tak silnym spoiwem drużyny, że bez niego po prostu ona się rozpadła. Ninja jednak, słysząc, że ich przyjaciel może dalej żyć, postanowili zjednoczyć się, aby go ocalić na turnieju żywiołów, gdzie Zane otrzymał swoją nową formę. Nie miał już swojego ludzkiego wyglądu, a był w pełni zaawansowanym nowym Nindroidem. Nawet w tym sezonie miał jakieś rozterki wobec siebie i smoka żywiołu, który dręczył go w snach. Był to naprawdę fajny wątek.
W kolejnych sezonach Zane za dużo już nie robił, ale dalej był genialnym wojownikiem i lojalnym przyjacielem. W piątym sezonie bardzo się wykazał, był dla ninja powiedzmy idealnym liderem i gdyby nie awaria, to mógłby nim pozostać na stałe nawet. W szóstym sezonie podobało mi się to, że doskonale wiedział o rozterkach Jaya. Prędko się domyślił, że ten wykorzystał wszystkie swoje życzenia, ale nic z tym nie zrobił, bo umie dotrzymać tajemnicy i jest po prostu dobrym przyjacielem. No a w siódmym sezonie nasz biały ninja w sumie przez pół sezonu miał dosyć poważną awarię, co wywołało śmieszne momenty. Czy Zane tam dużo zrobił? No cóż, niekoniecznie, ale i tak twórcy nie zapominali o nim, miał on swoje momenty i wychodziło mu to zdecydowanie na dobre. Ogólnie uważam, że te pierwsze sezony to jest taki prime postaci Zane'a. Za każdym razem czuję po prostu utożsamianie się z tą postacią. Twórcy naprawdę sprawili, że postać o ironio, która jest robotem, ma najbardziej emocjonalne wątki w całym tym serialu. Jego pełnia możliwości, wątek z Pixal, wątek z każdym z ninja, wątek z Sokołem, poświęcenie się w trzecim sezonie, to wszystko było po prostu wspaniałe momenty dla jego postaci. Nie był on zapomniany i był gotów oddać życie na każdym kroku za swoich przyjaciół. Wykazywał się ogromną odwagą i błyskotliwością. Jest on po prostu genialną postacią. W trylogii Oni, która powiedzmy na zawsze zmieniła uniwersum Ninjago, Zane mimo to dalej jest świetną postacią. W ósmym sezonie miał genialny wątek, w którym wykazał się sprytem, infiltrując gang synów Garmadona jako wężowy jaguar. Bardzo mi się podobał ten wątek i pokazał Zane'a w sumie od tej jego najmądrzejszej strony. Jego plan był rozpisany niemal idealnie. Miał też spektakularny pojedynek z postacią mister E, który zakończył się w przykry dla Zane'a sposób. <clears throat> Został on bardzo mocno zniszczony, a na końcu tego była jeszcze ta wzruszająca muzyka, która towarzyszyła mu przy jego poświęceniu w trzecim sezonie. Ogólnie do muzyki i postaci mister E jeszcze sobie później przyjdziemy, ale na razie idźmy po kolei. W dziewiątym i dziesiątym sezonie jego rola troszeczkę się zmniejszyła, gdyż no musiał dać jednak miejsce na rozwój dla reszty ninja. Mimo to Zane był bardzo pomocny w tych sezonach. Nie dawał o sobie zapomnieć i był po prostu idealnym sobą. Nie wspomniałem też o tym, że Pixal nareszcie wyszła z głowy Zane'a i ujawniła się jako nowy Samurai X, co idealnie rozwinęło jej postać, przez co stała się tak naprawdę kolejną ważną osobą w drużynie. Oraz rozwinęło to jej relację z Zane'em, co jak zwykle jest urocze. Także rola Zane'a w trylogii Oni może i nie jest na tym samym poziomie co w sezonach od jeden do siedem, ale i tak jest to dalej ten sam niezawodny Nindroid.
Przejdźmy sobie teraz do ery sezonów Ninjago, która przez wielu jest uważana za spadek jakości tej serii. Zacznijmy sobie od jedenastego sezonu, który mimo iż moim zdaniem jest to najgorszy sezon w Ninjago, to jednak postać Zane'a prezentuje się tam naprawdę dobrze. Przede wszystkim powraca wątek z jego wizjami przyszłości, które Zane miał w pierwszym i czwartym sezonie. Jego postać tutaj generalnie pełni najlepszą rolę. Zane jest tu pokazany jako odważny i lojalny swoim przyjaciołom, gdzie jeśli miałby okazję, to oddałby za nich życie. No i teoretycznie tak też się i stało i tutaj. Zane poświęcił się, aby uratować mistrza Wu, w wyniku czego przeniósł się do krainy Nigdy sześćdziesiąt lat wcześniej, gdzie początkowo próbował po prostu przetrwać. Później jednak stracił pamięć i przez manipulację Vexa i zwój zakazanego Spinjitzu stał się zły. Uwierzył w to, że jest lodowym cesarzem i siał terror mrozu w całej krainie. Później oczywiście ninja go znaleźli, Zane sobie wszystko przypomniał, stał się dobry, no i było jak dawniej. No i twórcy tutaj akurat się z nim mocno postarali. Stworzyli ciekawą historię dla Białego Ninja, która też była nawet emocjonalna, za co wielki plus. W kolejnych sezonach Zane nie odegrał już jakiejś znaczącej roli. W Prime Empire miał wątek, w którym udawał detektywa i powiem, że to nawet spoko wyszło. Rozbawił mnie ten odcinek, szczególnie, że no jednak Zane nie jest tym typem postaci, do której humor aż tak przywlekał, ale wyszło to dobrze. Jedyne co, to nie wybaczę im tego, że pierwotnie Zane w tym sezonie miał mieć wątek, gdzie przetwarzał traumę po lodowym cesarzu i oj, to byłoby, to byłby mega wątek i wielka szkoda, że tego nie zrobili. W trzynastym i czternastym sezonie już powiedzmy działał pobocznie. Dalej był z niego dobry wojownik, przyjaciel i mimo wszystko nie był jakimś N P C-tem. W Seabound przez jakiś czas udawał pirata, co nie było już tak zabawne jak wątek z detektywem, ale nie było to też jakieś złe. Generalnie jego postać po prostu trzymała poziom. No i w Crystallized odegrał, tak jak w sumie reszta ninja, kluczową rolę z walką z Mrocznym Władcą. Podoba mi się to, że w tym sezonie Zane wspomniał o swoim ojcu oraz że miał myśli, aby wyłączyć czujnik emocji, bo nie dawał rady funkcjonować po utracie Nii. No ale zdecydowanie najlepszą rzeczą dla Zane'a w tym sezonie była przemowa Pixal, która myślała, że on już nie żyje. Osobiście była to najbardziej wzruszająca scena w tym sezonie, gdzie czuło się po prostu ten smutek niczym z sceny jego śmierci w trzecim sezonie. Świetna scena. Też podobało mi się, jak e, wspomniał reszcie ninja o tym, że byli jego najlepszymi przyjaciółmi i choćby nie wiem, co się miało dziać, będzie z nimi walczyć aż do końca.
A więc mimo wszystko rola Zane'a w tych sezonach jeszcze nie była taka zła. Czuć było ewidentnie spadek, że to jednak nie jest to samo co w pierwszych sezonach, ale nie było aż tak źle. Miał fajny wątek jako lodowy cesarz i twórcy umią go przedstawić w emocjonalny sposób. No i tak oto przechodzimy do nowej serii Ninjago Powstanie Smoków, które powiedzmy zmieniło trochę to uniwersum. Wszystkie szesnaście krain się połączyło, ninja powoli znajdują sobie nowych uczniów, wiele postaci zaginęło w wyniku fuzji, są nowe zagrożenia oraz cały lore jest jeszcze bardziej rozszerzony niż było to kiedyś. Seria ta mocno podzieliła jednak fanów, jest tam wiele nowych fajnych i ciekawych rzeczy, jednak drudzy uważają, że to już nie to samo co kiedyś. Generalnie jestem póki co mega obiektywny do tej serii. To znaczy podoba mi się, ale nie jest to coś, co bym uważał za super przełomowego. Jedną z zalet jest na pewno poprawa wizerunku Kaja, który moim zdaniem od siódmego sezonu miał totalny downgrade postaci, jednak tutaj naprawiono go i poczułem, że to jest ten Kai z pierwszych sezonów. Jednak niestety nie wszystkie postacie wyszły tak super i największą wadą Dragon Rising uważam właśnie okropne zniszczenie postaci Zane'a, który jest teraz zwykłym N P C-tem. Ale od początku. Po fuzji wszystkich szesnastu krain Zane wylądował w jakichś tajemniczych okolicznościach w dziwnej kapsule uśpiony na kilka lat. Po tym jak Kai i Nia go odnaleźli, Zane pomógł im w bitwie w Imperium i to w sumie tyle. Później ninja ruszyli na poszukiwania smoczych rdzeni, a Zane miał badać dalej tajemnice klasztorów połączonych krain i przy okazji zastanawiał się, gdzie Pixal może być. Miał nawet ciekawą i śmieszną relację z panem Frochickim, co jego postaci było akurat na plus. Byli oni chociażby na konkursie w rozdrożach z okazji Dnia Zane'a, gdzie go dosyć mocno upokorzono. Wyszło na to, że Zane nie jest najlepszym Zane'em. W dalszym etapie pierwszego sezonu Zane jedynie pomagał ninja w walce z Imperium i to w sumie tyle. On tu nie miał jakiejś super roli, a jego postać wydawała się być oderwana z kontekstu i powiedzmy, że to nie był już ten sam Zane. Może zabrzmieć to dziwnie, ale zachowywał się zbyt robotycznie i nie czuć było w jego postaci jakiejś takiej większej głębi. A w końcu jego postać wyróżniała się tym, że był robotem, ale z pełną dawką emocji. No ale cóż, powiedzmy, że jedną taką sytuację da się wybaczyć w tym pierwszym sezonie, jednakże w drugim wcale nie było lepiej. Zacznijmy od tego, że ninja ponownie wyruszyli na jakąś misję, ale Zane ponownie został w klasztorze. Później jednak wpadł Cole i oni sami wyruszyli na inną przygodę, gdzie później się spotkali z resztą drużyny. Po uwolnieniu Nocta z zakazanej piątki Zane nauczył się potęgi powstającego smoka, co w sumie jest spoko, ale w serialu nie było mu to jakoś potrzebne, bo ani razu tego później nie użył. Po jakimś czasie ninja udali się na turniej źródeł i od razu w pierwszej rundzie Zane miał się mierzyć z jakąś nową, nieznaną nam postacią, która władała mocą refleksu, no i Zane z nim przegrał już w pierwszej rundzie.
I wtedy poczułem rozczarowanie, zawód i po prostu żal do twórców. Bo widzicie, Zur, czyli ten mistrz refleksu, też nie był jakimś potężnym wojownikiem. Nie był on nawet antagonistą, on był po prostu losową postacią, a mimo to pokonał Zane'a, który mam wrażenie, że w tej walce nawet jakoś się nie starał. Wyglądało to po prostu żenująco i mówimy tutaj o tym samym Zane'ie, co powstrzymał Mrocznego Władcę. Walczył z gorszymi przeciwnikami, pokonał całą armię ognistych węży i zniewolił krainę. Co prawda nieświadomie, ale mimo wszystko. Uważam, że przegrana w pierwszej rundzie przez losową postać to jest upokorzenie dla tej postaci. Później nasz tytanowy ninja tak naprawdę nic nie zrobił. Mm, cały czas nie rozumiem, dlaczego to on nie mógł pójść szukać Jaya, skoro on i tak stracił moce. Rozumiem, że tam było też śledztwo w sprawie zabicia arcysmoków, ale Zane i tak nic tam nie zrobił. On był po prostu bezużyteczny. Ogólnie mam wrażenie, że w Dragon Rising postać Zane'a jest tam tylko po to, żeby była. Twórcy jakoś się nie starali z nim zrobić czegokolwiek ciekawego. Nie uczestniczył nawet w większości misji. Miał jedynie ten wątek z konkursem, krótką przygodę z Kolem i przegraną w pierwszej rundzie turnieju. I to tyle. Zane zachowuje się po prostu jak taka typowa, bezemocjonalna postać, która w sumie nic nie robi i ma służyć za dodatkową pomoc, jakby nie była niczym więcej. I tak, zdaję sobie doskonale sprawę, że to w końcu Nindroid, ale przypominam, że jego postać od początku była opisana jako robot z emocjami. Jeśli obejrzycie odcinek, w którym Zane osiąga pełnię możliwości, który jest naprawdę emocjonalny i rozwija go w świetny sposób, a później jakikolwiek odcinek Dragon Rising, w którym Zane robi coś innego niż stanie w miejscu, to można odczuć, że to dwie zupełnie inne postacie. Zane po prostu zaliczył mocny regres w całej serii, ale w Dragon Rising jest to najbardziej odczuwalne i moim zdaniem jest to największa wada tego serialu. Wracając jeszcze do przegranej w turnieju źródeł, rozumiałbym, jakby miał walczyć z jakimś Noctem czy kimkolwiek innym złym, albo gdyby ta walka była chociaż jakaś dynamiczna i można było odczuć, że Zane stara się walczyć, ale wyszło to po prostu słabo. Twórcy mogli się zdecydować na cokolwiek, aby chociaż trochę rozwinąć postać, ale niestety nic z tego nie wyszło, a szkoda, bo w pierwszych sezonach Zane był świetną postacią z bardzo głębokimi i emocjonalnymi rozterkami mimo bycia Nindroidem, a w Dragon Rising jest po prostu zapomniany. No i okej, ja rozumiem, że w trzecim sezonie tego Zane'a ma być niby więcej. Zresztą po zapowiedziach to już można się tego spodziewać. Będzie miał jakąś solową misję, walkę z Noctem z Zakazanej Piątki oraz przede wszystkim powróci jego miłość życia, jaką jest Pixal.
Ale czy to tyle? Moim zdaniem jego postać zasługuje na to, aby po dwóch sezonach, które mocno skrzywdziły jego postać, dostał on w końcu coś superowego. Mogliby zrobić w zasadzie cokolwiek. Jednym z moich marzeń dotyczących postaci Zane'a jest to, aby w końcu spotkał się ze swoim bratem Echo Zane'em, który jest mm, chyba najbardziej zapomnianą postacią w całej tej serii. W ósmym sezonie mieliśmy dostać wątek, gdzie to mister E był właśnie Echo Zane'em, tylko że przeprogramowanym. Osobiście żałuję do tej pory, że twórcy zrezygnowali z tego, bo taki wątek, gdzie Zane spotyka swojego brata, naprawdę dużo by dało dla jego postaci. Jest też możliwość, że Zane mógłby dla siebie znaleźć jakiegoś ucznia. Dragon Rising zdecydowanie idzie w końcu w tym kierunku. Kaima White, Whitefire, Lloyd ma Sorę i dawniej Arina. Z tego co zapowiada się to Frag, czyli nowy ninja Wężon, będzie uczniem Cola najprawdopodobniej. Jay, Nia i właśnie Zane z kolei jeszcze nie dostali kogoś, kogo by mogli szkolić, a to z pewnością rozwinęłoby ich postacie. Po prostu mam nadzieję, że trzeci sezon da sprawiedliwość dla naszego tytanowego ninja i nie będzie to tylko spotkanie z Pixal i walką z Noctem. Oby, na to liczę. Tak jeszcze dodatkowo chciałbym o tym wspomnieć, ale to co zawsze uwielbiałem u postaci Zane'a to jego motyw muzyczny. Wiecie, ta charakterystyczna nutka, która była, kiedy pojawiały się wątki z nim. Liczę, że tego w trzecim sezonie będzie po prostu więcej, gdyż zawsze dodawało mu to uroku. A więc podsumowywując, uważam, że spośród całej drużyny ninja Zane jest postacią, która dostała największy regres. Mam nadzieję, że trzeci sezon Dragon Rising to odmieni, bo naprawdę przykro mi się patrzy na jego postać w tym serialu, kiedy on dawniej był tą najbardziej wzruszającą postacią. I żeby nie było, ja nie jestem nawet jakimś największym fanem postaci Zane'a, wolę innych ninja, ale po prostu mnie to boli, jak widzę pierwsze sezony, a jak widzę Dragon Rising. No ale cóż, napiszcie, czy zgadzacie się ze mną i czy waszym zdaniem sytuacja Zane'a w Dragon Rising jest aż tak tragiczna, czy może ja przesadzam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!